Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dodatek, nowe karcioszki, aktualizacja 9.2. No i standardowo jak co miesiąc trzeba tę aktualizację omówić i właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Natomiast zanim przejdziemy do samych zmian, to chciałbym poruszyć jeden temat, mianowicie wypuszczanie tych aktualizacji, znaczy w sensie tej listy zmian mam na myśli, ponieważ bardzo mi się nie podoba to, jak to się stało teraz. Czyli, że Redzi wypuścili tą listę zmian w momencie, kiedy wyszedł dodatek. I ja nie jestem w stanie tego zrozumieć. Dlaczego wypuszczanie dzień wcześniej tych patch notesów jest takim wielkim problemem? No bo były jakieś wymówki, że spoileruje tutaj podróż, no ale jakby to dla mnie jest słaba wymówka, tak? No bo co stoi na przeszkodzie, żeby patch notesy wypuścić, wyciąć tą część spoilerującą, która tutaj jest o tej podróży, wyciąć to i to o podróży wrzucić następnego dnia, tak? Czyli wrzucić jakby niepełną aktualizację, no, niepełne patch notesy z dopiskiem, że odnośnie podróży pojawi się na przykład jutro. Jakby to jest dla mnie totalnie niezrozumiałe i bardzo mi się to nie podoba, bo po pierwsze muszę nagrywać odcinek tego samego <laughs> dnia, co jest dodatek, to po pierwsze. Po drugie, istotniejsze, że no, theory crafting taki troszkę niefajny jest, tak? No bo ja sobie to wyobrażam tak, w momencie, kiedy patch notesy pojawiają się wcześniej, ja sobie mogę już jakby talię przygotować, tak? Spróbować coś tam złożyć, tak? Żeby nie tracić czas dnia, kiedy wychodzi dodatek, na to, żeby talię układać. I jakby nie rozumiem tej polityki i mam nadzieję, że zostanie wrócone do strategii, w której ta lista zmian była wypuszczona dzień wcześniej, ponieważ moim zdaniem jest to dużo lepsze. Tymczasem przejdźmy już do dzieła. Sporo się dzieje, jak tutaj czytamy. Wychodzi dodatek, tak, 26 nowych karcioszek. Jak ktoś nie widział omówienia, to polecam sobie poszukać na kanale. I podróż skupiona wokół Aretuzy. Zmiany w balansie i zmiany w drafcie też swoją drogą. Ale czytajmy. Nowe elementy gry. Wysoka jakość tekstur dla plansz. No to oczywiście spoko, nie ma się do czego przyczepić. Nowa podróż. Poznaj Alisy i Tissaia de Vries. Potężne czarodziejki, które opowiedzą ci o życiu w Aretuzie. No, czyli standardowa podróż. Nagrody, kontrakty, historia. Także tutaj klasycznie. Zmiany w drafcie za to mamy. Nową logikę. Dodawanie, usuwanie paczek podczas rozgrywki, co daje możliwość rozwijania talii. Nie wiem, jak to dokładnie będzie działało, ja sobie to na pewno przetestuję. Fajnie, że coś z tym draftem robią. Ograniczone przetasowanie. Przetasowanie talii możliwe dopiero po pierwszej rozgrywce. No to jest trochę <laughs> naiwne, bym powiedział. I tak z racji, że się za draft nie płaci, no to teraz jak chcesz przetasować talię, No to musisz znaleźć przeciwnika i poddać grę, czyli zrobić dodatkowy krok. No jakby to naiwna wiara, że gracze będą grali te wszystkie talie zamiast robić nowe drafty. Nie podoba mi się to. Zmiana w interfejsie, aktualizacja menu i systemu wybierania paczek. Też sobie przetestujemy. I pełna lista zmian. No nie będziemy jej dokładnie czytać tutaj w tym odcinku. Tam generalnie jest info, że paczki zostały tam jakoś poprzemieniane i tak dalej. Nic takiego istotnego. Dalej, nowe drzewka fabularne, także będzie można na coś punkty nagród wygrać, jak ktoś ma za dużo, tak jak ja. No i nowy dodatek, 26 nowych kart. Przejdźmy do balansu, ponieważ Redzi tutaj na pewno zajęli się najbardziej problematycznymi kartami, zbalansowali rozgrywkę, żeby wszystko było przyjemniejsze. Zobaczmy. Neutrale, Gładyszka. Teraz będziemy dobierać maksymalnie dwie karty, a następnie wtasowywać taką liczbę kart do talii. Czyli no możemy sobie wybrać, czy chcemy dwie, czy chcemy jedną, czy nie chcemy w ogóle. Znaczy w sumie teraz też mogliśmy po prostu nie klikać, nie? Także ta zmiana przyjemna, tak? No czasem może się ta opcja przydać. Rozdarcie, 6 prowizji. Przy okazji Skelligijski Sztorm 6 prowizji, czyli obszarówki, 1 prowizji tańsze. Będzie można stechować na niebieskie pasy, może jakoś łatwiej. Jest to na pewno opcja. Także Swarm dostaje troszkę po uszach. Aguara Lisica, koszt werbunku z 11 do 10. No to nic nie zmieni, bo ta karta jest zbyt losowa. Dekret z kolei. Koszt werbunku z 10 na 9. Tutaj ta zmiana może wpłynąć na bardzo dużo, ponieważ 9, jak wiemy, to jest ta liczba magiczna dla Cirinowy, tak? I teraz będzie można grać dekret w talii z Cirinową. No i to może mieć jakiś wpływ, tak? Poza tym dekret, pamiętamy, jest taktyką. Może jakieś deki Nilfgaardu na zniewoleniu zdecydują się grać właśnie ten dekrecik. Zobaczymy. Dobra zmiana. Kapitulacja z kolei jest taktyką i też tańsza jedna prowizja, czyli kolejna obszarówka. Taniej. Nice. Król Rybak z 7 na 6. Okej. Czarcia Purchawa. Koszt werbunku z 6 na 5. Umiejętność na zadaj 3 obrażenia. Śmiertelny cios, zatrój sąsiadującej jednostki wroga. W ogóle to otrój mnie tak denerwuje, że masakra. Ciekawe, czy się kiedykolwiek Redzi zajmą tą spójnością opisów. Bo jest otrój, zatrój, daj truciznę, co kto lubi. Odwilż. Kategoria natura. Odwilż, no nie sądzę, żeby grała tak czy siak. Wędrowcy Zachodu Słońca, tutaj jak ktoś się nie domyślił, chodzi o Siną Dal, tylko przetłumaczone chyba Google tłumaczem. Koszty werbunku z 11 na 13. I to jest, wbrew pozorom moim zdaniem, dobry nerf. Dwa prowizji to jest sporo i myślę, że tutaj wiele deków właśnie zrezygnuje już właśnie z tej karty, ponieważ 13 to jednak jest dosyć sporo, tak? I o ile talie, które mają jakąś manipulację na ręce, jak tutaj był właśnie ta taktyczna decyzja, czy tam jakieś Skellige, to mogą ciągle grać tę kartę. Natomiast deki właśnie pokroju, nie wiem, Kościeja, czy tam Syndykatu, myślę, że raczej odejdą z powrotem w kierunku lojalności może, albo po prostu grania bez tej karty, ponieważ no tutaj jednak wydaje mi się, że to będzie za dużo prowizji, żeby wrzucać to do każdej talii. Także spoko, podoba mi się. Potwory. Kości i larwy Endriagi, mniej pancerza. Czyli punktowo wychodzi tak samo, ale przeciwnik ma łatwiej, żeby te karcioszki usunąć. No te larwy wiadomo, tutaj się troszkę kumulują, tak? No bo kościej tworzy larwy, każda larwa ma jeden mniej pancerza, też larwy same w sobie mają jeden mniej pancerza. Co nie zmienia faktu, że i tak wydaje się, że dalej można spokojnie grać Karantira w Kościeja i będzie spoko. Natomiast warto zwrócić uwagę, że teraz jak zagramy Karantira w Kościeja, no to Kościej będzie miał 2 plus 2 pancerza. I nawet jeśli wrócimy dowódcę, to będzie miał 3 plus 2 pancerza, czyli dalej będzie można go zdjąć strzałem za 5. To jest sporą różnicą, bo do tej pory można było właśnie zagrać Karantira w Kościeja, od razu kliknąć dowódcę, Kościej był na 3 plus 3 i nie ginął od tych strzałów za 5, więc jest troszkę różnicy. No zobaczymy. Wydaje mi się, że Kościej tak będzie grany. Skellige. Tutaj najwięcej zmian i w zasadzie dużo pozytywnych, bo tutaj są same w zasadzie wzmocnienia. Birna. Dobierz maksymalnie dwie karty, czyli podobnie jak z Godyszką. Opcja. Artis. Koszt werbunku 1 mniej. Z 9 na 8. Wildkarl z 9 na 8. Knut. Koszt werbunku powinno być chyba z 8 na 7. To jest błąd. Bo Knut kosztuje 8 z tego co pamiętam. Także z 8 na 7 będzie kosztował taniej. To jest błąd. Więc combo Wildkarl Knut w sumie 2 prowizje taniej. Czyli za 15 prowizji możemy zrobić 18 punktów plus 3 obrażenia w przeciwnika na przykład. To jest fajne combo. Kiedyś grało. Może powróci, zobaczymy. Harald Przegęba. Za 7 prowizji. To się wydaje też bardzo istotne, bo Harald teraz robi na wejściu 7 za 7, tak, bo on daje te 3 czaszki. I też w połączeniu z tą nową alchemią wydaje mi się, że Harald będzie grał, tak? <laughs> Że jest spora szansa, że Harald będzie prawie każdej talii, możliwe, że nawet Skellige. Zobaczymy. Wydaje mi się to mocne. Joanna z 7 na 6, czyli buff do tam jakiejś heali. Maligna z 6 na 5, buff do alchemii. Deran siłę z 7 na 8. Nice. Można go teraz rozważyć, żeby grać, bo on się tam rani, jak wyciąga Morkwarga na przykład. I będzie celem do leczenia, do nowych karcioszek na przykład. Ofiara dla Frey, też istotna zmiana, z 6 na 5. Teraz w zasadzie opłaca się bardzo grać tę ofiarę dla Frey, no bo wcześniej za 6 prowizji wskrzeszaliśmy jakiegoś tam brąza, zwykle za 5-4 prowizji i to było takie trochę smutne, bo płaciliśmy za dużo. Teraz, kiedy ta ofiara dla Frey kosztuje 5, no to wydaje mi się, że no deki oczywiście druidowo-alchemiczne na pewno będą to grały, dwie sztuki to pewnie nawet.
No to po prostu mega dobra karta teraz mi się wydaje być. Zielarka. Z 5 na 4 i siłę zmieniono z 2 na 1. Więc za 4 prowizji mamy heala. Nice. Może się przyda. KP z kolei. Dodatkowe zasoby. Kolejny rework umiejętności. Zmieniono na rozkaz stwórz ochotnika w sojuszniczym rzędzie, następnie zredukuj odnowienie jednostek Królestw Północy z tego rzędu 1 ładunki 3. Czyli zamiast trzech sąsiadujących jednostek odnawiamy, znaczy redukujemy odnowienie całego rzędu. Może to mieć znaczenie, natomiast wydaje mi się, że dalej nie jest to jakby na tyle istotne, żeby to jakoś się przebiło do mety. Tych kart, które czerpią duże korzyści, jest moim zdaniem zbyt mało, żeby to jakoś uargumentować, tak? Dalej natchniony zapał <laughs> wydaje się mocniejszy. No ale fajnie, że Redzi kombinują, tak? Starają się, żeby te inne umiejki też trochę życia zobaczyły, trochę światła dziennego. Istred, dobierz karty, jeden, następnie wtasuj. Za każdym razem, gdy dobierzesz kartę jednostki, wzmocnij. No, w sumie trochę nie wiem, co się zmieniło. Gdy dobierasz kartę jednostki, wzmocnij jednostkę o 1, a jeśli nie jest to jednostka, wzmocnij tę kartę o 1. A, jednostkę. A dobra, dobra. Nie, to jest tak samo chyba, tak? Trochę nie wiem, co tu się zmieniło. No nieważne. Keira i Detmold zmieniono rozmieszczenie na zapał rozkaz, po to, żeby lepiej współdziałały z Tisajem. No okej. Okay. Czy to sprawi, że te karty będą grane? Zobaczymy. Wiadomo. Jak Detmold będzie grał jak deck full czarodzieje, będzie dobry. A czy będzie, no to się przekonamy. Ściana tarcz z 13 na 14. Też delikatny bufik. Wysłanniczka z Cintry, dodano opcję nie przenoszenia żadnej karty podczas zagrywania rozkazu. To jest super, ponieważ za każdym razem, kiedy miałem sytuację, w której <laughs> wysłanniczka pokazywała mi 3 brązy, to chciałem sobie włosy z głowy wyrywać. Także ta zmiana jest naprawdę bardzo dobra i cieszę się, że teraz wysłanniczka no nie będzie taką smutną kartą momentami. No i w ten sposób dobrnęliśmy do gwiazdy tej aktualizacji, Króla Foltesta. Uwaga! Król Foltest. Siłę zmieniono z 6 na 5. No, co to? No jak można tak kartę? Można doprowadzić do takiej sytuacji i zrobić takiego nerfa do... No, kto to... To jest nie do pomyślenia totalnie.
Tak, więc no został znerfiony, teraz na pewno nikt nie będzie go grał. No, także dobra zmiana, brawo. Przejdźmy dalej. Scoia'tael, Francesca. Umiejętność zmieniona na zasłona, bla bla bla. Generalnie jest to samo, z wyjątkiem, że jeśli karta jest neutralna, tylko daje fatum. Także możemy teraz zagrać dwa razy na przykład odrodzenie natury i to odrodzenie natury skopiowane nie będzie miało fatum, tak jak to było do tej pory. Także delikatny buffik dla Franceski, wiele to myślę nie zmieni. O. Ale też Francesca może być teraz ciutkę lepsza ze względu na te magiczne kule, które z cmentarza się będą mogły zagrywać. Więc będzie można Franceskę czasami w jednej turze odpalić. Jak to zobaczymy. Francesca może będzie grana. Vanadain. Koszt werbunku z 8 na 7 i teraz też można wybrać, czy jedną, czy dwie karty chcemy dobrać, czy też nie. Także okej. Tutaj Redzi próbują tego Vanadaina jakoś podratować. Nie wiem, czy te zaczepki mają sens. Nie sądzę, ale no buffik jest. Frexinet, siłę zmieniono z 5 na 6. Kolejny mini buff do Harmonii. No mini, bo nie sądzę, żeby to cokolwiek zmieniło w kwestii tego, że Harmonia jest słaba. Może w następnej aktualizacji. Nilfgaard, Strażnik dodano Fatum. Nice. Doadrick z kolei. Siłę zmieniono z 6 na 8, co powoduje, to jest w ogóle karta dwufrakcyjna, także do syndykatu to też się wlicza. To może sprawić, że ta karta jest jakąś opcją, tak? 8 za 8 robi i daje te opcje tam z tym mulliganowaniem kart z ręki. Także jakby nie poświęcam aż tak dużo punktów, tak, na tą umiejętność. 8 za 8 wiadomo, to nie jest jakiś szał, ale no może ktoś się skusi. Nie wykluczam. Zawsze tam, nie wiem, ustawienie jakiegoś brąza na dnie talii, dobranie jakiejś karcioszki może się przydać. No ale w momencie, kiedy Nilfgaard ma Hyperfina, no to no też nie wydaje mi się. Syndykat. Roland siłę z 7 na 6. To ciekawe, bo nie spodziewałem się, że Rolanda akurat zmienią. Czy to było potrzebne? Też nie jestem przekonany. Nagroda główna. Premię werbunku z 15 na 13. To jest w ogóle dla mnie zaskoczenie, bo nagroda główna w tym sezonie jakby koniec końców przegrała pojedynek z łapówką o najlepszą talię syndykatu. A nagroda główna dostała nerfa o 2 prowizji, z kolei łapówka o 1 prowizji. I to mnie trochę dziwi, więc no nie rozumiem tego podejścia. Dziwne. No i poprawki. Rozwiązano problem zbyt długiego czasu wyświetlania opisów, bla bla bla. Gra sprawniejsza, nice. Nieudany eksperyment będzie działał poprawnie, gdy stworzony zostanie po stronie przeciwnika za pomocą operatora. Spoko. Wezwanie. Wskazówka odnośnie opętanej syreny uwzględnia teraz Fatum, ok. Rozkaz Erlanda będzie się dezaktywował w przypadku, gdy gracz nie będzie posiadał w talii żadnych wzmocnionych jednostek. No okej. Licznik Huberta Rejka będzie się resetował, gdy opuści planszę. No i tyle, jeśli chodzi o aktualizację.
Moje ogólne wrażenia są takie, <laughs> że no nie wiem, osoba czy osoby balansujące no, mam wrażenie, że nie do końca wiedzą, co robią. No ta zmiana Foltesta to jest jakiś śmiech na sali. Totalnie olanie sprawy. Jestem no tutaj rozczarowany tym głównie. Też karty te właśnie typu Kolgrima nie zostały ruszone. No fajnie, że tutaj delikatne nerfy dla syndykatu na prowizję, ale wydaje mi się, że to nie zmieni. Natomiast jedyne, z czego się cieszę, znaczy może nie jedyne, ale cieszę się na pewno z tej Sinej Dali, że plus 2 prowizji zostało. Cieszę się, że Skellige dostaje troszkę miłości. Natomiast nie wiem, Scoia'tael wydaje się też dalej takie zapomniane. No ale ten Foltest mnie boli. No tutaj nie będę ukrywał, a liczyłem na to, że no nie będę musiał kolejny sezon z tym Foltestem grać, bo no nie jest to ani trochę przyjemne. A w momencie, kiedy przeciwnik gra Foltesta za obrońcą, no to czy on ma 6 siły, czy 5 siły, czy 1 siły, czy 2 siły, to nie ma totalnie żadnego znaczenia. Po prostu ta karta robi tak masakryczny carryover, że jakby problem nie jest siła, nie? No bo jeśli miałem removal na Foltesta, no to było to Sirocco jakieś, czy jakiś tam, nie wiem, Świder, Wesołki, czy jakiś Lok, a więc czy będzie miał 5 czy 6, no to wiele nie zmienia. Wiadomo, że teraz będę mógł zabić to jakimś strzałem za 5, lekcją przyrody, piorunem Alzura, wrzącym olejem, ale no jakby nie podoba mi się takie podejście do sprawy. I ogólne wrażenia moje z tych patch notesów są takie, że <clears throat> no jestem rozczarowany, no nie będę ukrywał. Liczyłem na dużo, dostaliśmy co dostaliśmy. No, może przesadzam, może okaże się, że meta się zmieni na przyjemniejszą, ale patrząc na tą listę zmian, no niestety zapowiada się kolejny taki tiltujący miesiąc z bardzo przyjemnymi taliami. No zobaczymy, jak nowe karty się pasują do mety, ale no troszkę hype mi opadł po tym, jak zobaczyłem. No w każdym razie tyle, jeśli chodzi o tę aktualizację. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A tymczasem zapraszam na strumyczki, zapraszam w kolejnych dniach na odcinki z dekami, bo na pewno się będą pojawiać. No i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.